Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. O, jak szybko przemija chwała tego świata. Gdybyż ich życie dorównywało ich wiedzy, wtedy dobre by były także ich studiowanie i wykłady. Jak liczni są ci, których wiedza doprowadza do zguby, jeśli zbyt mało troszczą się o służbę Bożą. Nikczemnieją w swych myślach, bo bardziej im leży na sercu ich własna wielkość niż pokora. Prawdziwie wielki jest ten, kto ma wielką miłość. Prawdziwie wielki jest ten, który za małego siebie uważa i za nic ma największe zaszczyty. Prawdziwie roztropny jest ten, kto wszystkie rzeczy stworzone uważa za śmieci i jedynym jego pragnieniem jest pozyskanie Chrystusa. A prawdziwym uczonym jest ten, kto pełni wolę Bożą i wyrzeka się swej własnej. Rozdział czwarty. O roztropności w postępowaniu. Nie należy wierzyć każdemu słowu ani poruszeniom. Każdą rzecz trzeba długo i wytrwale rozważać przed Bogiem. Niestety, jakże słabi jesteśmy. Częściej innych źle niż dobrze osądzamy i tak też o nich mówimy. Mężowie doskonali nie wierzą jednak pochopnie wszystkiemu, co słyszą. Znają słabość ludzkiej natury i jej skłonność do złego. Wiedzą też, jak łatwo ludzie zmieniają zdanie.